Czy A D H D to choroba? To jedno z najczęściej zadawanych pytań przez osoby, z którymi przeprowadzam diagnozę lub terapię A D H D. A D H D to nie jest choroba, a zaburzenie neurorozwojowe. Prościej mówiąc, jest to stan, który wpływa na rozwój naszego mózgu, a to wiąże się z odmiennym funkcjonowaniem naszego układu nerwowego. Ważną rolę odgrywają tutaj dwa neuroprzekaźniki: dopamina, o której słyszał już chyba każdy, i norepinefryna. Dlaczego są one takie ważne? No bo wpływają na nasze emocje, uwagę czy impulsywność, czyli coś, z czym mocno kojarzy nam się A D H D. Na uwagę zasługuje również ośrodek nagrody w naszym mózgu, który świeci się jak choinka na Manhattanie, gdy robimy coś mega interesującego. Najprościej mówiąc, nasz mózg cały czas chce otrzymywać jakieś nagrody. Dlatego właśnie skaczemy między różnymi zadaniami, poszukujemy jakichś intensywnych doznań, czy podejmujemy nawet jakieś ryzykowne zachowania. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat A D H D, sprawdź mój niezbędnik A D H D-owca, dzięki któremu zmienisz swoje sposoby myślenia i funkcjonowania poprzez odpowiednio zaprojektowane ćwiczenia.